Chyba zawsze chciałam zrobić takie jajeczka, bo wszyscy już przede mną zrobili. Ale ostateczną motywacją był telefon od pani Ani z Bydgoszczy, więc pozdrawiam panią Anię i wszystkie jej przedszkolaki. A pastelowe jajeczka wykonuje się tak. Żeby wszystko pięknie wyglądało, potrzebne są farby kredowe. Producentem tych słodkich odcieni jest firma Daily Art. Nazwy kolorów napisałam na dole, chociaż w ich kolekcji jest ich dużo więcej. Farby kredowe to z reguły farby jednego krycia, czyli malujemy raz i wszystko wygląda pięknie. Kolory bardzo łatwo mieszają się ze sobą i na pewno warto kupić biały albo kremowy. Zobaczcie, jak pięknie rozjaśnia wszystkie pozostałe kolory. Farby trzymają się znakomicie każdej powierzchni i nie trzeba ich lakierować. Malujemy, suszymy około pół godziny, a następnie możemy pochlapać. Przyda się kolor czarny bądź ciemnobrązowy oraz twardy pędzel, tak zwana szczecina bądź szczoteczka do zębów. Farbę należy rozrobić z wodą. Warto z boku wypróbować, jakiej wielkości kleksy powstają. Gęsta farba małe kropki, wodnista farba duże kleksy. Tak sobie chlapię i wyobraziłam sobie właśnie całą panią Anię w czarnych kleksach. Taka dantejska scena chyba jest możliwa, więc może lepiej dzieciaki trzymają jajka, a pani chlapie. Zawsze zamiast chlapania można zrobić kropeczki wykałaczką. Takie jajko już jest ładne samo w sobie, ale można go ozdobić na różne sposoby. Dodać koronkę i jakiś element zdobniczy. Świetnie prezentują się naturalne sznurki. Oraz rafia. Rafia także dobrze się komponuje z elementami drewnianymi, bo to naturalny materiał. No oczywiście piórka i wstążeczki. Wstążeczki najłatwiej zawiązać osobno. I teraz to już tylko minutka pracy. Przyklejamy wstążeczkę, szpileczką przytwierdzamy kokardkę i zostało przylepić piórko. Oczywiście kokardkę także możecie przylepić, ale ze szpileczką idzie szybciej. Ja używałam kleju szybko schnącego Pentart, ale myślę, że popularny Magic także będzie znakomity. Jeżeli jajeczny pomysł Wam się podoba, zapraszamy do naszego sklepu. Adres na dole strony. Mamy farby, szpilki, piórka i mnóstwo innych pięknych rzeczy. Dziękuję za uwagę, życzę wesołego jajka i zapraszam na inspirello.pl.